Witamy serdecznie na kolejnej odsłonie współpracy naszej szkoły z firmami, z firmami branżowymi. Dzisiaj, jako że jesteśmy zespołem Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego, zaprosiliśmy do współpracy firmę AGRARIUS, która przedstawi nam swoją ofertę swoich produktów. Jest ze mną pan kierownik praktycznej nauki zawodu, pan Krzysztof Kaczmarowski, który przedstawi Wam, w jakiej formie zamierzamy współpracować z tą firmą i jak firma przedstawi swoją ofertę naszym uczniom technikum rolniczego.
Dzień dobry. Tak jak pan dyrektor przed chwileczką powiedział, szkoła nasza w tym roku od całkiem niedawna rozpoczęła współpracę z firmą AGRARIUS. Przedstawiciel tej firmy ostatnio dostarczył nam środki do takiej biostymulacji roślin, które będą użyte na naszych polach, a mianowicie pod uprawę ziemniaków. Planujemy w tym roku posadzić około czterdziestu arów i zobaczymy, jak to wyjdzie, jakie będą plony. Także jeśli będą plony zadowalające, to myślę, że współpraca będzie się dalej dobrze układała i będziemy ją po prostu kontynuować.
A teraz zapraszamy na spotkanie z naszymi uczniami. Są z nami również przedstawiciele firmy i w kolejnej części zaprezentujemy część takiej lekcji otwartej, którą poprowadzi firma AGRARIUS.
Spotykamy się z rolnikami na polach, doradzamy, sprzedajemy produkty, a co najważniejsze, nasze produkty cieszą się coraz większą popularnością, jedno ze względu na jakość, a drugie na przyzwoitą cenę.